Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przyszedł czas na haul. I nie jest to stricte haul czarnopiątkowy, jest to po prostu haul rzeczy, które kupiłam w ostatnim czasie. Część rzeczy faktycznie kupiłam podczas czarnopiątkowych wyprzedaży, ale część rzeczy po prostu kupiłam w międzyczasie, więc zapraszam Was dzisiaj na haul. Zacznę może od tych właśnie, chociaż już powiem Wam, że tak nie do końca wiem, co kupiłam w czarny piątek, co nie, więc zacznę od tych rzeczy, które są największe przede mną. I to jest akurat chyba rzecz, którą kupiłam albo w czarny piątek, albo generalnie jak było minus 20% na właśnie marki, powiedzmy te, które są zawsze wykluczane w Sephorze i o dziwo był dostępny ten zestaw błyszczyków. I to jest zestaw błyszczyków Fenty Beauty. On przychodzi do nas w takiej oto puszeczce. Ja już tutaj jednego błyszczyka nie mam, tutaj był kolorek Fussy, który oddałam Oli, natomiast tu są wszystkie pozostałe kolory. Mam jeszcze dwa inne mini błyszczyki i to jest mini błyszczyk, który kupiłam razem w zestawie z rozświetlaczem, a tutaj jest ten, który kupiłam razem w zestawie z rozświetlaczem dawno temu, jak jeszcze chyba w Polsce Fenty nie było i to kupowałam w Stanach Zjednoczonych, to tu jest ten jakby oryginalny błyszczyk. Nie wiem, czy będzie widać, ale tu już go mam naprawdę <laughs> bardzo, bardzo mało. No i mam jeszcze dwa duże błyszczyki, właśnie jeden w kolorze Fussy i drugi w tym oryginalnym kolorze. To tak jakby ktoś się zastanawiał, czy ja te błyszczyki faktycznie lubię. No i na ustach dzisiaj mam ten czerwony błyszczyk, ale on jest nałożony na pomarańczową pomadkę i widzę, że mi się rozlewa właśnie na zęby. Cudownie. No dobra, trzeba będzie kontrolować tą sytuację. Ja w ogóle robiłam post na Instagramie na temat tego, jak każdy z tych błyszczyków wygląda po prostu na ustach. Nie na żadnej pomadce, nie na niczym, tylko na moich absolutnie bladych ustach. I nie ma zbyt dużych różnic pomiędzy nimi, więc jeżeli wy macie blade usta, to raczej ten zestaw nie będzie zbyt dobry, szczerze mówiąc. Miałam nadzieję, że one będą troszeczkę bardziej wyraziste, czyli że na przykład szczególnie o te dwa mi chodziło, że faktycznie jeżeli nałożę ten, to będą te usta bardziej czerwone, a w przypadku tego bardziej takie właśnie różowe, magentowe, ale one są bardzo, bardzo delikatne, te błyszczyki. Ogólnie mi to nie przeszkadza, gdyby nie to, że w tym momencie już mam <laughs> generalnie tych małych błyszczyków bardzo dużo, a na ustach efekt jest no zbyt zbliżony do siebie, tak? Może chciałabym, żeby jednak był bardziej, bardziej wyraźny, wtedy bym była bardziej zadowolona, ale tak czy siak bardzo lubię te błyszczyki, co zresztą widać po ilości, jaką mam. Naprawdę bardzo lubię te błyszczyki, to są jedne z fajniejszych moim zdaniem. I chyba jedyne w ogóle, jakie używam. Naprawdę używam bardzo niewiele błyszczyków. Jeżeli już, to właśnie najczęściej mam Fenty, najczęściej mam wrzucone właśnie tą miniaturkę i w zależności od tego, jaki mam makijaż i czy potrzebuję na przykład bardziej czerwonych, czy tam bardziej pomarańczowych, czy bardziej różowych, to któryś z tych dwóch mam jeszcze właśnie wrzucone do torebki. W przypadku tego jasnego, tego, który był z rozświetlaczem albo Fussy, to one są bardzo, bardzo delikatne, więc jeżeli na przykład nie mam żadnej pomadki na ustach no to moje usta są blade, tylko tyle, że mokre, więc nie do końca mi to odpowiada. Jednak chcę dodać trochę kolorytu i dlatego zdecydowanie bardziej wolę właśnie tą wersję oryginalną, czyli Glossy Bomb, bo ona ma troszeczkę takiego karmelowego koloru w sobie, który podbija kolor moich ust i zdecydowanie po prostu bardziej mi się to wtedy podoba. Więc w zasadzie jeśli chodzi o tą wyprzedaż w Sephorze, kiedy były właśnie wliczone marki, które zazwyczaj nie wchodzą, to to jest jedyna rzecz, jaką kupiłam. Dorzuciłam sobie wtedy, żeby mieć po prostu też darmową wysyłkę, ale dlatego, że nie mam w zasadzie żadnego korektora, dorzuciłam sobie korektor z Benefitu, ten Boiing Cakeless Concealer w dużej pojemności w kolorku 1, bo ten kolorek 2 niestety jednak był dla mnie za ciemny. Natomiast Benefit wchodzi w zasadzie przez cały rok na wszystkie promocje minus 20%, więc to nie było żadne wielkie halo. Natomiast no, jeśli chodzi o inne marki, no to potem skorzystałam z jeszcze jednej promocji w Sephorze i to było, kiedy było 3 za 2 na produkty Sephora Collection. Natomiast to zamówienie jeszcze do mnie nie dotarło, więc nie wiem, kiedy do mnie dotrze, więc stwierdziłam, że dobra, pokażę Wam go po prostu w późniejszym czasie. Tam kupiłam po prostu podkład, korektor i pędzelek do brwi. Natomiast jak byłam w Sephorze stacjonarnie, ponieważ tego produktu nie było online, a ostatnio go zdenkowałam, kupiłam ponownie puder Sephory. Jest to ten Beauty Amplifier puder sypki. Jeszcze nawet go nie otwierałam, więc to jest puder, który kupiłam po prostu stacjonarnie w Sephorze, bo online jak robiłam zakupy, to niestety go nie było. A szkoda, bo miałabym go zdecydowanie taniej niż 55 zł. No ale trudno, bardzo go lubiłam. Oczywiście 2 dni później ten puder się pojawił, moje zamówienie dalej nie jest wysłane, mogłabym zrobić ponownie zamówienie ze wszystkim, mieć to taniej, ale już wiecie, za dużo zachodu, więc już po prostu to zostawiłam. Teraz zamówienie z Lookfantastic i tam w zasadzie skorzystałam z zamówienia głównie dlatego, że była bardzo fajna promocja na produkty PIXI i nie dość, że można było obniżyć ich cenę o 20 albo 25%, już nie pamiętam, chyba 20%, to jeszcze mimo wszystko wchodziła promocja 3 za 2. Więc za jakieś chyba 150 zł w sumie kupiłam 3 produkty PIXI. Pierwszy produkt to jest Glow Mist, czyli mgiełka PIXI w dużej pojemności 160 ml, bo ja mgiełki PIXI bardzo lubię, ale szybko przez nie przechodzę, no bo po prostu używam ich codziennie i to jest mgiełka, która ma propolis oraz olej arganowy. Nie miałam jej nigdy wcześniej, dlatego właśnie zdecydowałam się na nią. Pozostałe miałam, bardzo je lubię poza różaną, bo jednak no, zapach różany nie jest dla mnie, więc jest to mgiełka, jak widzicie, właśnie dwufazowa, więc po prostu wystarczy dosyć dokładnie ją wstrząsnąć i wtedy rozpylić. Atomizer jest tutaj bombowy, najlepszy atomizer, jaki miałam. Bardzo lubię właśnie te mgiełki i dlatego zdecydowałam się na zakup Od razu dużej pojemności. Dodatkowo stwierdziłam, że nie będę kupować znowu mgiełek, chociaż szczerze mówiąc kończą mi się, ale mam jeszcze mgiełki z Jolse. I zdecydowałam się na dwa produkty, których jeszcze z Pixi nie miałam. I pierwszy produkt to jest Peel and Polish, czyli jest to peeling z 6% kwasem mlekowym oraz papają. Nie miałam tego produktu, więc stwierdziłam, że czemu by nie, po prostu sobie spróbuję. Akurat delikatny po prostu delikatny peeling, produkt peelingujący, że tak powiem. I mam go o... jaka to jest pojemność w ogóle? Bo w sumie 80 ml. A druga rzecz to jest Collagen Plumping Mask z kolagenem oraz peptydami. Jest to maska o pojemności 45 ml. Maska, którą zostawiamy na noc. To są akurat produkty, które stwierdziłam, nie chciałam żadnej maski peel-off, bo bardzo nie lubię masek peel-off, poza algowymi, ale takie typowe maski peel-off, które wysychają, mają alkohol w sobie i generalnie zrywacie, jakbyście sobie skórę zrywały. Strasznie nie lubię tego uczucia i nie używam takich masek. Natomiast właśnie no, tego typu maski stwierdziłam, że spróbuję, bo jest dobra okazja, żeby po prostu kupić i żeby wypróbować. No i ostatnią rzeczą, jaką postanowiłam wrzucić sobie do koszyka, był produkt, który również nie dość, że był przeceniony, to jeszcze jakoś te 20% chyba mi tam weszło i generalnie zamiast 180 zł zapłaciłam za niego 120, co i tak jest astronomiczną kwotą, ale mogłam to zrobić w zasadzie dzięki Wam, ponieważ w opisie każdego filmu są linki takie polecające, coś w tym stylu. I między innymi tam jest też link do Lookfantastic, że jeżeli Wy zrobicie zakupy, chyba bodajże w tej chwili jest, kiedyś była inna i jakby inaczej to wyglądało, teraz jest chyba, że jeżeli zrobicie zakupy za 300 zł, to dostajecie zniżkę 80 zł i wtedy ja na konto również dostaję jakieś tam kwoty, więc troszeczkę mi się tego uzbierało, bo ostatnio chyba skorzystałam wiosną albo rok temu, w zeszłym albo rok temu i dlatego postanowiłam po prostu w pewnym sensie sprawić sobie trochę prezent urodzin. Ja wiem, strasznie długo dochodzę do tego, bo 120 zł na peeling do ciała to jest astronomiczna kwota, no ale lepiej to niż 180 i jest to peeling Molton Brown o zapachu Pink Pepper Pot. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja po prostu straciłam głowę dla tego zapachu, kiedy on się pojawił w Lookfantastic chyba rok temu w miniaturze jako żel pod prysznic. Ten zapach mnie powalił, po prostu rozbroił mnie totalnie. Uwielbiam ten zapach i wierzcie bądź nie, znaczy wierzcie, ja mam jeszcze ten żel miniaturowy, bo ja go po prostu nie chciałam zużywać i cały czas szukałam idealnego zapachu. Ostatnio Wam mówiłam o zapachu polskich naturalnych kosmetykach laku i tam jest zapach żelu pod prysznic, który się nazywa Dzikus z lasu. I on jest bardzo, bardzo podobny właśnie do tego Pink Pepper Pot, tylko że jest bardziej właśnie męski, bardziej pieprzny, bardziej taki pierwotny, jakby to nie nazwać. Ten jest jednak trochę bardziej słodki, troszeczkę inny. No i właśnie zdecydowałam się na zakup tego wielkiego peelingu, bo tutaj mamy 250 ml. Zapach po prostu, no generalnie, co ja Wam tutaj będę mówić? O tym zapachu naprawdę ja już piłam od bardzo dawna. No, nie mogę teraz go otworzyć.
Oh, powąchajcie, po prostu powąchajcie, naprawdę ten zapach jest cudowny, mi aż oczy łzawią, naprawdę uwielbiam ten zapach, jeszcze nawet nie używałam, słuchajcie, tego peelingu, bo ja po prostu siedzę i się nim wypachniam. I w sumie właśnie nie używałam, nawet nie wiem, jaką on ma konsystencję, więc, że tak powiem, zgarnę go sobie tutaj, co chyba nie jest najlepszym pomysłem, ale już to zrobiłam. Uuu, to jest moje autentyczne pierwsze wrażenie. Ma bardzo dużo małych drobinek. Nie wiem, czy te drobinki będzie widać, jeżeli zrobię tak. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście, tak jak mówię, nie używałam go na ciele, więc może być tak, że na przykład na ciele stwierdzę, że drobinki są za małe, bo są małe. I te drobinki raczej myślę, że byłyby fajne na peeling twarzy niż na peeling ciała, ale zapach po prostu jest cudowny, naprawdę ubóstwiam ten zapach, więc kiedy zobaczyłam, że on wchodził w tą promocję, był obniżony, on chyba był po prostu obniżony, Molton Brown chyba miał obniżone produkty tam właśnie o te 25 czy 30% i dlatego ten peeling właśnie wtedy kosztował te 120 zł. I dlatego się na niego zdecydowałam, a nie byłabym w stanie, gdyby nie wy i gdyby nie to, że po prostu czasami robicie zakupy z tych moich linków polecających, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. I jeżeli chcecie, to wszystko zawsze macie w opisie, czy to jest na przykład do Cult Beauty, czy to jest do Feel Unique, czy do Lookfantastic, czy do PIXI, chyba na stronach PIXI też tam gdzieś jakieś te, wiecie, polecające są. No wiadomo, marki chcą, żeby polecać ich sklepy, więc dają jakieś tam benefity, jeżeli to robimy. Więc jeżeli wy z tego korzystacie, to wtedy i wy macie jakąś korzyść, i ja mam z tego jakąś korzyść, tak więc bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Dobra, muszę iść umyć ręce w tej chwili i zaraz wrócę z resztą zakupów. Musiałam je trochę zdjąć tutaj sprzed siebie, bo już mi brakło miejsca i przy okazji jak byłam umyć ręce, to tak jakby mi ktoś nie wierzył, że autentycznie po prostu żal mi było używać tego peelingu, tego żelu pod prysznic. Teraz sobie myślę, że mogłam kupić ten duży żel, zresztą dużo z Was mi pisało, że on jest bardzo wydajny, ale w sumie w tej chwili mam tego dzikusa z lasu i teraz tak jak go powąchałam będąc w łazience, to ten jest taki jakby damskim odpowiednikiem tamtego. Ten dzikus z lasu jest taki bardziej męski faktycznie, taki bardziej ostry, tak jak powiedziałam, taki pierwotny, bardziej pieprzny, bardziej męski. Po prostu jeżeli macie czasami, jeżeli wąchacie perfumy i czasami są damskie i męskie, to właśnie tak jest mniej więcej pomiędzy tym zapachem a dzikusem z lasu. Czyli ten jest taki bardziej damski, jest pieprzny, ale nieco słodki, a tamten jest właśnie taki pieprzny i nieco bardziej ostry w pewnym sensie, więc to tak mam nadzieję, że jakoś <laughs> byłam w stanie opisać. W ogóle dostałam od Was bardzo dużo wiadomości, że kupiłyście tego dzikusa z lasu z mojego polecenia i bardzo Wam się ten zapach podoba. Więc ja tylko apeluję do laku, zróbcie mi proszę peeling w tym zapachu, naprawdę będę bardzo wdzięczna, bo w tej chwili jedynym peelingiem właśnie o tym zapachu jest ten, który kosztuje straszne krocie, więc liczę, że może się uda. Dobra, słuchajcie, kolejna rzecz to taka duża rzecz, którą kupiłam właśnie na promocjach czarno-piątkowych, prawie by mi kabel wypadł. I jest to falownica. Słuchajcie, jeszcze jej w ogóle nie używałam, nie mam pojęcia, czy będę potrafiła się tym obsłużyć. Kupiłam ją dlatego, że była w przecenie i jest to falownica, czego to jest w ogóle? BaByliss Deep Waves. Tak ona wygląda. Oczywiście wiecie, że wszystko Wam tam podlinkuję na dole.
O, przerwa na telefon od telemarketera niestety. Więc dobra, jeśli chodzi o to ustrojstwo, to tak jak mówię, nie używałam go jeszcze, nie mam pojęcia, czy mi się uda. Wiem, że jest to falownica, która ma dawać jakieś fajne rezultaty, więc wkłada się mniej więcej to tak, zaciska i wiecie, faluje Wam to włosy. Czekajcie, w którą tu, o, tak. I faluje Wam to włosy. Oczywiście ona jest teraz wyłączona, więc robi się to mniej więcej w ten sposób, potem przechodzi niżej i tak. Kiedyś były takie karbownice, nie wiem, czy pamiętacie, jak byłam mała, młodsza, nie no mała, bo to mama mi robiła zawsze, no to ona miała karbownicę. Teraz to się nazywa falownica i to wygląda właśnie w ten sposób. Takie dziwne właśnie ustrojstwo. Więc to kupiłam w promocji, było przecenione chyba z 250 na 190, coś koło tego, z darmową dostawą, która niestety trwała <laughs> bardzo długo, chociaż miała być niby tam 2-3 dni, ale wiadomo, jak to po Czarnym Piątku bywa, więc myślę, że pewnie kiedyś go użyję i pewnie kiedyś na moich włosach zobaczycie jakiś rezultat tego. Czy to będzie w filmie, to nie wiem, czy raczej po prostu sobie któregoś dnia się tym nie pobawię, no zobaczymy jeszcze. Tak więc kupiłam sobie po prostu takie coś, bo jak mam długie włosy, no to czasami lubię się pobawić i mam lokówkę, mam prostownicę i nimi kręcę jakieś tam różne, różne loki, natomiast właśnie nie miałam takiej falownicy, a czasami powiem Wam, że tak jak patrzę i przyglądam się różnym stylizacjom, to podobają mi się to, jak one wyglądają, więc dlatego stwierdziłam, że to może być całkiem fajny pomysł. Aha, no i zapomniałam Wam sobie powiedzieć, bo to było gdzieś tak z boku odłożone. Jak byłam w Sephorze stacjonarnie po ten puder, to na sekcji Beauty to Go zobaczyłam przecenione produkty marki AMIKA. I ja tych produktów nigdy nie miałam. One były przecenione z 45 na 20 zł, 19,90 tak dokładnie. Natomiast widziałam u Oli albo w Ulubieńcach ostatnio, ona chyba gdzieś też kiedyś mi o tym wspominała, że ta maska z Amiki to jest w ogóle rewelacyjna maska, więc stwierdziłam, no dobra, zadzwoniłam do Oli, czy Ola chce, ona powiedziała, tak, tak, kupuj, kupuj, no to stwierdziłam, no jak Ola tak strasznie chce, no to ja też sobie kupię. Jeszcze ich nie używałam, nie mam pojęcia, czy są dobre, pokazywałam Wam je na Instagramie, dostałam kilka od Was wiadomości, że faktycznie są takie rewelacyjne. Ja myślę, że zobaczę jeszcze, czy może sobie na przykład tego użyję i sprawdzę, jak to się na moich włosach ma. Natomiast nie wiem, czy sobie tego nie zostawię na przykład na urlop. Ja już myślę, wiecie, o urlopie w marcu, na który jadę, no bo już odkładam na niego pieniądze, już planujemy, wiecie, kierunki i tak dalej. A to będzie idealne na urlop, bo właśnie to są takie mniejsze pojemności. Ja poprzednio, jak pojechaliśmy na Zanzibar w zeszłym, znaczy to jest jeszcze w tym roku, ale w zeszłym, jakby wiosną tego roku, no to miałam ze sobą takie saszetki. Miałam tych saszetek chyba bodajże z 5. Ale jednak wiecie, no takie coś też ma sens, więc zobaczę po prostu. Albo zabiorę to, albo zabiorę te saszetki, bo saszetki po prostu są, wiecie, lżejsze trochę i się wrzuca je do torby i potem można je wywalić, to jednak swoje waży. Więc jeszcze zobaczę właśnie, jak to będę, czy to użyję tutaj, czy zostawię sobie na urlop. To jeszcze zobaczymy. Przy okazji też wiele z Was mnie prosiło ostatnio pod chyba filmem z testem Lancome o test najnowszego podkładu Rimmel i to się nazywa Lasting Matte, więc otóż zakupiłam w najjaśniejszym kolorze 010 Warm Porcelain. Kupiłam również korektor w najjaśniejszym kolorze 001 Illuminator oraz bazę, więc tyle matu, ile tutaj mamy, no to ciekawa jestem, jak to będzie się sprawdzało. Jeśli chodzi o ten podkład, to w zasadzie widziałam chyba tylko jeden film i on był u Ady Grodkowskiej. Natomiast Ada chyba nie ma jakiejś takiej super turbo przytłuszczającej się skóry, a przynajmniej nie tak jak ja, więc zobaczymy. Myślę, że to już raczej będzie dopiero po nowym roku, bo już pewnie w tym roku nie zdążę. Zwłaszcza, że w tej chwili jestem w trakcie próbowania tego podkładu Eveline Selfie Time, bo o ten też mnie bardzo dużo prosiłyście i zaczęłam po prostu wcześniej, więc już w tym momencie no ten musi przejść na przyszły rok i w zasadzie z takich produktów to tyle i ostatni produkt, ostatnia w zasadzie największa cebula tego całego zamówienia. I jak śledzicie mnie na Instagramie, to na pewno widziałyście, że udało mi się kupić Foreo. Kupiłam Foreo, <laughs> mówię, Foreo UFO, czyli ten przyrząd do maseczkowania się, do maseczek sonicznych. Kupiłam go podczas czarnopiątkowej wpadki, chociaż moim zdaniem to nie była wpadka, kiedy to Foreo UFO można było kupić za 43 zł na stronie Foreo. Taka opcja była dostępna tylko przez 2 chyba lub 3 godziny i mi się udało to zrobić w ostatnim momencie, bo kiedy mi przeprocesowało w ogóle całą płatność i jakby odświeżyła się strona, no to już Foreo UFO z powrotem kosztowało 600 zł, tak więc niestety nie zdążyłam Wam powiedzieć w ogóle nawet o tej promocji, a dowiedziałam się o tej promocji dzięki jednej z Was. Natomiast więcej o Foreo UFO, bo kupiłam Foreo UFO oraz kupiłam wszystkie maski, jakie z tym można zastosować. Więcej o tym opowiem Wam w dwóch filmach, bo planuję zrobić dwa filmy. Pierwszy film to będzie takie pierwsze wrażenie, totalne, kiedy ja w ogóle odpalam to UFO i będę stosować sobie dwie maseczki, bo taki mam pomysł na ten film. A drugi dopiero po jakimś czasie, kiedy wypróbuję ją na różne sposoby, żeby zobaczyć też jakby jak można jeszcze wykorzystać to urządzenie. I trochę więcej poczytam, trochę więcej się dowiem, trochę więcej, wiecie, pokombinuję z tym urządzeniem i będę mogła Wam podać taką większą recenzję, więc w ten sposób myślę, że to zrobimy. Natomiast no, więcej jakby o tej całej akcji, o tym, czy to było zamierzone, czy nie było zamierzone, co ja o tym sądzę, to wszystko Wam powiem właśnie w tym pierwszym wrażeniu, żeby ten film w tej chwili nie był zbyt długi, chociaż on chyba nie jest zbyt długi, bo ja, tak jak mówię, nie kupowałam zbyt dużo produktów podczas tego haulu, bo no też nie miałam aż takiej dużej potrzeby. Dużo rzeczy kupowałam też na bieżąco, w ciągu całego roku też robię trochę zakupów, więc po prostu na ten czarny piątek akurat nie miałam aż takich dużych potrzeb, Ale też z drugiej strony robiłam trochę zakupów w Stanach Zjednoczonych, więc pewnie na początku roku pokażę Wam właśnie, co takiego kupiłam, bo pod koniec roku przyjeżdża koleżanki mama i ona mi po prostu przywiezie te zakupy, więc wtedy będę mogła Wam pokazać, co też takiego tam kupiłam. No dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o ten haul. Możecie się spodziewać niektórych rzeczy pewnie niedługo gdzieś tam na moim kanale, szczególnie właśnie Foreo UFO, test Rimmela i tym podobne, więc to tyle. Dajcie mi znać, czy Wy coś kupiłyście na przykład, czy na przykład upolowałyście coś, co bardzo chciałyście. Wiem, że tak jak rozmawiam z Wami, jesteście dosyć rozsądne i też nie ulegacie takim pokusom i momentowi takiej, wiecie, że o Jezus Maria, muszę kupować i teraz kupujecie wiadro rzeczy, które Wam tak naprawdę nie są potrzebne. Więc jestem ciekawa, czy na przykład jest jakaś taka perełka, takie coś, na co polowałyście i było przecenione i tak, i to macie i jesteście zadowolone i jesteście po prostu przeszczęśliwe, że udało Wam się coś upolować taniej, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa. Napiszcie mi właśnie, co Wam się udało upolować, a ja tymczasem dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Myślę, że w piątek powinnam się wyrobić. Będzie już właśnie film z tym podkładem Eveline, a w przyszłym tygodniu, tak mam nadzieję, jeszcze tuż przed świętami, chociaż zobaczymy, jak mi się uda, pierwsze wrażenie właśnie z tym Foreo UFO, tak więc takie filmy na Was czekają. Oczywiście przez całe święta myślę, że też jakieś filmy się będą pojawiać, zobaczę, jak mi się to uda. Więc to tyle. Dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!